Trzeba siedzieć w domu, no ale jak trzeba, to trzeba. I to jest to też, co często myślę, że gdzieś tutaj powtarzam, że też również bierzemy dużą odpowiedzialność na siebie. Cześć, dzisiaj mam dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednak nagrywam oto z tego pomieszczenia, ponieważ nie jestem w stanie wyjść na dwór. Drugi dzień walki z chorobą i niestety ona wygrywa. Ale się nie poddaję i uznałem, że pomimo tego, że no nie czuję się najlepiej, jednak i tak i tak nagram tego vloga, ponieważ obiecałem, a nie muszę też leżeć w łóżku, po prostu mam lekkie dreszcze, daję radę pracować, więc czemu by też nie pogadać do kamery. Więc nie będzie tutaj pewnie długich wywodów, nie będzie też pięknych widoków z lasu, ale przy okazji chwilkę sobie porozmawiamy o tym, o czym chciałem z Tobą dzisiaj porozmawiać. A mianowicie już za tydzień w piątek będę prelegentem na JavaConfie i wydaje mi się, że w tym roku to już będzie czwarta albo piąta konferencja, gdzie będę prelegentem, więc uznałem, że warto pogadać o tym, z jakimi benefitami to się wiąże oraz czego od nas wymagają uczestnicy takiej konferencji. Także zaczynamy. Jak zapewne widziałeś, pogoda jest naprawdę przepiękna. Aż szkoda, że trzeba siedzieć w domu, no ale jak trzeba, to trzeba. I właśnie dzisiaj chciałbym porozmawiać o byciu prelegentem. Jakie to ma zalety i być może jakie to ma wady. I do tego, do tych przemyśleń skłoniła mnie osobista refleksja, ale również prezentacja bodajże Grzegorza Piwowarka, którą wygłosił na trzysetnym W I U G-u. Niestety nie jest ona dostępna, ponieważ wszystko tam było robione za zamkniętymi drzwiami, więc... Więc pierwsza myśl, która pewnie od razu kiełkuje w głowie, jest to, że żeby konferencja się odbyła, potrzeba prelegentów. A żeby taki prelegent wystąpił, to oczywiście musi być na tej konferencji i siłą rzeczy nie będzie płacił za bilet, więc ma zawsze darmowe wejście na konferencję. Więc to jest jedna bardzo fajna zaleta. Ja w swojej karierze bodajże dwa razy byłem na konferencji jako uczestnik. Raz pracodawca mi po prostu zafundował takie wyjście, a drugi raz byłem u znajomego na konferencji, który był organizatorem. A w reszcie przypadków zawsze byłem prelegentem.
I co jest też fajne, że jeśli jest to gdzieś, powiedzmy, za naszym miastem, w którym normalnie żyjemy, że musimy gdzieś dojechać, no to po pierwsze są zwracane koszty dojazdu, a po drugie również mamy zapewnione wejście na afterparty, mamy również często zapewniony nocleg, wyżywienie, więc tutaj też jesteśmy zaopiekowani. No i pewnie ci najlepsi prelegenci, którzy mają wielką renomę, mogą liczyć na wynagrodzenie. Czemu nie? Bo przecież przygotowanie się do konferencji wymaga wielu godzin, trzeba przygotować materiał, również wykreować swój wizerunek sceniczny, więc tego jest naprawdę dużo. I ten, kto ma już zbudowaną właśnie renomę jako ekspert w danej dziedzinie, to często może sobie rościć też prawo do wynagrodzenia. Tylko to już trzeba być naprawdę dobrym i rozpoznawalnym prelegentem. I kolejna rzecz, również właśnie budujemy swój wizerunek eksperta. Chodząc po konferencjach są tam uczestnicy, którzy słyszą o nas, właśnie budujemy taką tą markę osobistą i również to, że jeśli jest jakiś temat, to być może będzie on powiązany z naszym nazwiskiem. Jeśli ktoś będzie miał problem z danym zagadnieniem, to być może będzie się chciał do nas zwrócić. Na początku może z jakąś poradą, a potem na przykład być może będzie chciał jakieś konsultacje płatne, więc budujemy swój wizerunek eksperta. Ale tutaj nie ma niczego za darmo. Jeśli chcemy być prelegentem, musimy oczywiście przygotować materiał, musimy przygotować siebie do wygłoszenia tego materiału, żeby to było porywające. I nie można tutaj się skupić tylko na wiedzy takiej eksperckiej. Trzeba również zadbać o to, żeby tam dać jakiś storytelling, żeby zaciekawić odbiorcę, ponieważ on płaci swoją uważnością i chce po prostu dostać jakiś zysk z tego wszystkiego, a nie po prostu, że to będzie takie bl, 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 i tyle, że ten uczestnik w ogóle niczego, z niczego nie skorzysta albo na przykład zaśnie. Więc to jest też również to, że tutaj mamy też rolę prelegenta, który nie tylko jest ekspertem, ale również musi dbać o to, żeby ta prezentacja była po prostu ciekawa. Więc musimy się rozwijać i właśnie w danej dziedzinie, ale również w takich umiejętnościach komunikacyjnych. Musimy mówić spokojnie, musimy mówić zrozumiale, musimy wyjaśniać skomplikowane koncepty w prosty sposób, więc tego jest też naprawdę dużo i to musimy wszystkiego się sami nauczyć. I to jest to też, co często myślę, że gdzieś tutaj powtarzam, że też również bierzemy dużą odpowiedzialność na siebie, ponieważ uczestnicy mogą krytycznie myśleć albo też nie. Więc to, co będziemy przekazywać, musi być sprawdzone, musi być poparte doświadczeniem czy też jakąś analizą, żeby taki uczestnik miał dobrze ułożoną i zweryfikowaną wiedzę.
Ale w ogóle najlepiej jest, kiedy chcesz w ogóle zostać prelegentem, zacząć od takich meetupów, ale to chyba też już kiedyś mówiłem, żeby nie porywać się na wielkie płatne konferencje, tylko robić to w bezpiecznym środowisku, czy to w zespole, czy na jakimś darmowym meetupie, gdzie po prostu ludzie płacą jedynie swoim czasem. Chcą posłuchać czegoś ciekawego i przy okazji ci kibicują, więc tutaj będę chyba odsyłał do innego filmu. A, jest jeszcze jedna bardzo fajna zaleta. Jeśli jesteśmy prelegentem, to często jest tak, że być może kojarzą nas inne osoby i wtedy, jeśli mamy takiego introwertyka w sobie, to być może to nie my musimy przełamywać te lody i podchodzić do innych osób, tylko często zdarza się, że to inne osoby podchodzą do nas, więc to nie my musimy wykonać ten pierwszy krok. I w moim przypadku jest to ogromna zaleta. Dobra, i to by było na tyle na dzisiaj, ponieważ znowu czuję taki dreszczyk przechodzący moje ciało, a muszę jeszcze dotrwać do końca dnia i się wykurować, ponieważ jutro też mam bardzo intensywny dzień. I teraz pytanie do Ciebie, czy Ty widzisz może jeszcze jakieś inne zalety bycia prelegentem, a być może widzisz i dostrzegasz jeszcze inne wady. Tutaj chciałbym wrzucić właśnie taki element właśnie dotyczący stresu. Czy to jest zaleta, że potrafimy zwalczyć nasz stres i po prostu pokazać, że potrafimy działać pomimo stresu, czy być może jest to wada, ponieważ możemy się nabawić jakiegoś przewlekłego stresu. Więc tutaj jestem ciekaw Twojej opinii. Więc dzisiaj odcinek przegadany z jedną scenerią tutaj, o, firanka i bodajże trochę widać widoku zza okna, ale no niestety tak jest jak jest. Więc dziękuję Ci za dzisiaj. Jak zawsze proszę Cię o kciuka w górę, o subskrypcję, niech to wszystko leci w świat. A ja lecę się kurować, żeby w przyszłym tygodniu móc się dalej przygotowywać do swojej prelekcji oraz nagrać kolejny odcinek vloga. Także jeszcze raz dziękuję, na razie i cześć!